Co to za pokój?
Sala muzyczna. Wujek zamknął ją, kiedy interesy zaczęły kuleć.
Tyle tu prześcieradeł, jakby to był zjazd duchów. Mam od jakiegoś czasu dziwne wrażenie, że ktoś nas śledzi.
Och, jesteś przewrażliwiona.
To tylko meble.
Stójcie!
O co chodzi?
Usłyszałam zgrzytanie.
Zamkowe myszy mają reumatyzm.
Zaraz, skąd się tu wziął ten fotel?
Chyba ze Szkocji.
Chodzi mi o to, że przedtem tutaj nie stał.
Daj spokój, masz wybujałą wyobraźnię.
Tak sądzisz? Przekonajmy się. O, co to?
Spójrzcie na fortepian.
Zaczął sam grać.
I fałszuje. Oto sprawca, ulubiony kot Skrzeka. E, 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 sia!
Co z tobą? Masz uczulenie na sierść?
Nie, to od tego kurzu.
Mnie też dokucza. Sie!
I mnie również. A, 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 ciu!
Ten fotel też kicha.
Kto wyłączył światło?
Pomóżcie mi się wyplątać!
Jak to się zdejmuje?
Ciekawe, kto się tam ukrył.
Nie mam pojęcia, i tak zwiał.
Nie poczekał, aż powiem na zdrowie.
Za to ten ktoś zostawił wyraźne ślady na podłodze.
Wystarczy pójść za nimi.